Siemanko, ej, dzisiaj mamy niezapowiedzianą kartkówkę z IoTexa w ogóle. Czujesz, co tu się odwala? Możesz odkapiać ode mnie, ale tylko czaj, żeby cię facetka nie szczaiła. Także siadaj tu koło mnie i robimy to. Ale zanim zaczniemy... Dobra, nie chichraj się już. Wchodzimy na CoinMarketCap, tu na Earn. I tu jest ten test. Właśnie, trzeba go zrobić. Earn IOTX. No i zaraz, gdzie to jest? Get started. Ta, już wiem. Tutaj quiz. No jak zwykle jedziemy. Ten. Gotowy? Startujemy. Jak zwykle nie jesteśmy robotami przecież. Zgadzamy się. Czytaliśmy fuck you. E-mail to wiadomo. Ten też. User ID to wiecie, tam na Binance w profilowym będzie ten magiczny numerek. What is the mission? The mission is of course building the connected world. Tylko cicho, cicho. To będzie ten blockchain, decentralized identity, real world data oracles i secured hardware. All of the above. Deflationary, czyli deflacyjny. Tutaj będzie ostatnie. Internet of Trusted Things. To będzie Ethereum, Binance Smart Chain i Polygon. Complete all three requires campaign steps in and copy paste the. Sprawdźmy, co to jest. A, no tutaj trzeba ich zafollowować, oczywiście na Twitterze i tak dalej. No widzicie? Dobra, tutaj trzeba wpisać jeszcze e-mail i do tego jeszcze trzeba ściągnąć ich wallet. Zobaczcie, jak się wycwanili. Cwaniaki. Dobra, ja sobie ściągnę ten na telefon po prostu i później przekleimy adres.
Ok, wallet mamy ściągnięty. Tutaj wszystko mamy zrobione. Jak już tutaj zrobiliśmy wszystko, to musimy wkleić ten kod. Ciekawe, czy oni nas będą weryfikować, ale no zobaczymy. Trochę dziwnie to wygląda. Dajemy next. Tutaj after downloading create and share address tak, czyli trzeba wkleić tutaj ten adres z walletu, który stworzyliśmy. Pamiętajcie, żeby sobie zrobić backup, co nie? Backup hasła oczywiście. I tutaj bierzemy deposit, transfer IOTX to this address. Teraz kopiujemy to tu i musimy magicznym sposobem przetransferować ten adres do komputera. Jak macie jabłko, no to jest to prosta sprawa, ale że ja używam Windowsa, to już nie za bardzo. Chociaż mam swoje metody. Pyk. Ok, i teraz wklejamy nasz adres tutaj. Next. No i znowu trzeba dodać do watchlisty ich. Czyli robimy to samo co ostatnio. Bierzemy IOTX. Dajemy tutaj gwiazdkę. Tak jest. Klikamy watchlistę. Bierzemy share, copy address. Wracamy z powrotem. Wklejamy to tutaj. Submit. Nie jesteśmy robotami. Submit. No i dzięki wielkie. Mission complete. Tak jest, przyszło potwierdzenie, że wypełniliśmy quiz, także wszystko jest w porządku. Niestety nie wiadomo, kiedy będą wyniki, niestety nie wiadomo, kiedy te tokeny przyjdą na nasz wallet, także proszę cierpliwie czekać. Zostaw łapkę w górę, komentarz, siemanko i pozdrówki do następnego. Yo!
Money makes money, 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 money makes money.